Ty, słychać coś? Słychać coś? Yo, widzowie, to się dzieje. Macie? Tego drugiego też widzicie? Ja na razie nic nie widzę.
Widać na lokalizacji jadą, już jechał.
Jedzie.
Jadą, jadą, jadą.
To ten Takumy.
Wyjechał, tak.
Tak.
Yo, jedzie tamten! Wow!
O, idealnie.
Yo! Co jest, widzowie? Jaka akcja, ty! Lecą, lecą wagony na dół!
Tak jak tam zapalić kierowca, zaraz szybko zbieram się szybko na dół. Koniec,
Woo! Ale k***wa jazda! Dobra, guys. Wagony pospadały. Ale akcja, ty!
Świetnie wyszło.
Koniec podjarki.
Dawaj, dawaj motor, dawaj motor!
Jedźcie, jedźcie, jedźcie
Jedź.
Dawać na dół szybko.
Zjeżdżaj na dół. Kasuki, widzisz tam wagony, są tam gdzieś jakieś wagony w wodzie?
Tak, Tak, podpływam właśnie.
Dobra, uważajcie na siebie, jest rwąca rzeka. Których tu musimy wszystkie otwierać, tak?